Valerjan Romanovski. Nominowany za propagowanie aktywnego stylu życia, ducha walki oraz promocję Buska-Zdroju przez osiągnięcia sportowe. Polak, urodzony na Litwie. Do Buska przyjechał w 1992 roku wraz z braćmi, z którymi założył firmę Bracia Romanowscy Schody Podłogi. Obecnie jest doktorantem na Wydziale Technologii Drewna Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Jest również rzeczoznawcą w zakresie technologii drewna i posadzek drewnianych przy Wojewódzkim Inspektoracie Inspekcji Handlowej, a także przewodniczącym zarządu Stowarzyszenia Parkieciarze Polscy. Poza działalnością zawodową to zapalony sportowiec, miłośnik jazdy rowerowej. Pierwsze osiągnięcia w tej dziedzinie zdobył stosunkowo późno, bo w wieku 25 lat, co stanęło na przeszkodzie jego marzeniu pozostania zawodowym kolarzem. Wytrwale jednak szlifował swój warsztat pod okiem Cezarego Zamany, organizatora Mazowia Maraton 24 godziny. I w 2013 roku wygrał wspomniany wyścig w kategorii Open. Po tym sukcesie postanowił zmierzyć się z rekordem Guinnessa w 48-godzinnej jeździe ciągłej na rowerze górskim. Ten rekord pobił rok później w miejscowości Waliszew. Kolejny, własny rekord został pobity w Busku-Zdroju w 2015 roku. Warto odnotować, że pan Valerjan każdy swój sukces dedykuje osobom chorym na białaczkę.
Jestem na półmetku, mam już 150 km. Mam godzinę prawie przewagi, ale dopiero wyścig się zaczyna teraz, jak już jest zmęczenie i od tej połówki będzie zależeć, czy się uda. Wiadomo, że w moich projektach sportowych są przekazy, a przekaz jest taki, żeby pomóc osobom chorym na białaczkę i wspierać Fundację DKMS.
Uważa przy tym, że o wygranej, czy to w zawodach, czy w walce z chorobą, decyduje postawa. Jak mawia, sport jest jednym z czynników, który potrafi zmotywować, zmienić siebie i świat dookoła.